Psycho, louder please.
Niby, niby teraz gorsze czasy, ale to nie dla mnie. Z chłopakami świeżą banię obracamy cały dzień. Ca cały dzień, całą noc powtarzamy zwroty, żeby w końcu podbić to. Dwa miesiące nie wydaję, bo nagrywam hity. Nie pomożesz mi? W mojej głowie tylko stówki. Teraz tylko blik, może zabić smutki. Rozbiję, zabiję, zapierdolę je. Choćbym miał być bezrobotny, na muzę wydam ostatni grosz. Robię to, żeby pokazać rodzicom, że ocalę dom. Rozwinę karierę, ale teraz przejdę under. W twojej głowie to jedynie Jagermeister. To jedyne co ambicje ci tu mówią, to jest znów zachlanie. Dla ziomali Mariusz, ale ty zostań na kani. To co ci podali to jest gówno, jak zwykle na tacy. I marnujesz szansę, a już więcej nie przytrafi się. Nie, nie, nie. Wiarę ja trzymam przy sobie i nie oddam im. Napierdalam tu nie po to, by zarobić kwit, żeby pokazać na scenie, że nie jestem jednym z nich. E, co ja pierdolę. Bo nie jestem, napierdolę tyle muzy, że ci czapka zleci. Patrzysz jak wysoko lecę, ty przez nosy leci. Zapomniałeś jak to kogoś mieć, kiedy byłeś na dnie, nie zostawił cię. Pokazywał siebie najlepszą wersję, abyś kurwa w niego szedł. A ty jak jebany zjeb, chciałeś uciec tak jak pies. A ty jak jebany zjeb, chciałeś leżeć, no to leż. Chciałeś do nas wrócić, no to cios w brzuch. Siedź dalej w końcu, nowych kumpli pozdrów na ośrodku. Teraz nawet życie masz w proszku. Ja się nie znam na zjebach, się z nimi nie trzymam. Jak podajesz rękę, ją zaraz umywam. Jak podajesz rękę, to zbijam ci żółwika. Trochę brzydzę się dotykać żula po narkotykach. Ja się nie zamierzam do ciebie zniżać.